Inżynier Tadeusz Wenda był jednym z budowniczych drugiej Rzeczpospolitej. W czerwcu tysiąc dziewięćset dwudziestego roku został mianowany kierownikiem Wydziału Budowy Portów Morskich przy Departamencie Spraw Morskich Ministerstwa Spraw Wojskowych. Oddelegowany wówczas na pas wybrzeża morskiego przyznanego krajowi, dokonał wyboru miejsca pod budowę przyszłego portu. Był nim teren położony przy ówczesnej wsi Gdynia. Stworzył jego koncepcję, projekty techniczne, a następnie przez siedemnaście lat nadzorował i prowadził jego budowę. W wyniku tej śmiałej wizji i konsekwencji realizacji został zbudowany nowoczesny port morski, a przy nim rozwinęło się znakomicie miasto Gdynia. Był to ogromny sukces gospodarczy i cywilizacyjny międzywojennego dwudziestolecia Polski, zauważony i opisany w całym świecie. Postać inżyniera Tadeusza Wendy jest trwale związana z historią i współczesnością naszego portu i miasta.